W ostatnich dniach starego roku w ratuszu odbyła się konferencja prasowa podsumowująca dofinansowanie stołecznej policji przez Urząd Miasta. W dwa tysiące jedenastym roku miasto przekazało na rzecz warszawskiej policji ponad piętnaście milionów złotych. Wszystkie zakupy i wydatki są konsultowane z policją, a nowy sprzęt wzbogacający komisariaty będzie miał szczególne znaczenie w kontekście zbliżającego się Euro dwa tysiące dwanaście. Między innymi sekcja konna i przewodników psów wzbogaciła się o siedem wspaniałych wierzchowców wraz, co ważne, z pojazdami służącymi do ich przewożenia. Elf, Rachel, Agat, Pirat, Rax, Pluton i Kaskader już zaczęły pełnić służbę. Wśród wielu zakupów zaprezentowano samochody policyjne, w tym specjalistyczny, techniki kryminalistycznej, jeden z dwudziestu dwóch nieoznakowanych radiowozów i pojazdy do przewozu psów służbowych. W dwa tysiące jedenastym miasto zakupiło bowiem kolejnych sześć specjalnie wyszkolonych psów, w tym do wyszukiwania materiałów wybuchowych i narkotyków.